Drodzy panowie, nieraz nam się zdarza, nam mężczyznom, wejść w związek z kobietą, która w naszym przekonaniu jest pełnokrwistą księżniczką. Czasami okazuje się, że pełnokrwista księżniczka wiedziała, jak należy grać księżniczkę i z biegiem czasu, kiedy osiągnęła wszystko to, co chciała osiągnąć, przestaje być księżniczką nawet pół krwi. I w jaki sposób mężczyzna orientuje się, że został wmanipulowany, wmanewrowany, że został oszukany tym, że kobieta, którą poznał, nie jest księżniczką realną, a jedynie udawaną. I to, na to nie potrzeba testu. Wystarczy, że wam powiem, co czuje facet, który przebywa z księżniczką. Facet, który przebywa z księżniczką, który jest w realnym, rzeczywistym związku z księżniczką, czuje się jak książę, jak prawdziwy książę. Natomiast facet, który jest w związku z kobietą, która nie jest księżniczką, czuje się jak sługa. Czy to przypadkiem nie dotyczy ciebie?